Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie. Rozpocznijmy wspólną modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, prosimy Cię, przyjdź teraz do nas, do naszych serc. I przemieniaj nasze wnętrze, abyśmy byli gotowi przyjąć Słowo, które ma w nas stawać się ciałem, ma nas przemieniać. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. Wsłuchajmy się teraz w słowa Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do, do swoich uczniów: gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto Słowo Boże. Tą uroczystość zesłania Ducha Świętego wsłuchujemy się w Słowo Jezusa Chrystusa, który dzisiaj jakby chciał nas wprowadzić w tą niezwykłą tajemnicę Trójcy Świętej, Boga, który jest w trzech osobach, gdzie rzeczywiście Duch Święty jest tym, który został nam dany jako największy dar. To znaczy, kim jest Duch Święty dla nas? Jest rzeczywiście tym, tą obecnością Boga, którą możemy się cieszyć. On tak naprawdę czyni to, że Jezus jakby staje się rzeczywiście obecny w moim życiu. Nie tylko tak jak na obrazie, ale żywy, obecny jako, jako osoba. Duch Święty to sprawia, on, on, on ożywia nie tylko nas samych, naszą modlitwę, ale sprawia, że urzeczywistnia się obecność Pana Jezusa pośród nas. I to jest niezwykła prawda o tym, jak blisko możemy doświadczać Boga już tutaj na ziemi. Żyć z Nim w tej przyjaźni, Komunii Świętej. Jezus nas do tego zaprasza. Ale zobaczcie, dzisiaj skupmy się na takim jednym tylko zdaniu, które Jezus wypowiada A mianowicie, jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Ciekawa rzecz o Duchu Świętym, która nam może dziś umykać. Zobaczcie, Pan Jezus jakby taką wielką troską chce nam powiedzieć, że są takie prawdy w twoim życiu, których dzisiaj ty, gdyby się poznał, nie dałbyś rady ich udźwignąć. Jezus, jak taki dobry właśnie ojciec, który nas zna najlepiej na świecie, bardzo powoli nas wprowadza w poznanie tej prawdy też, nie tylko o, o Nim, kim On jest tak naprawdę, kim jest Bóg, ale też prawdy o moim życiu, co mnie czeka w przyszłości. Jeśli dzisiaj byś się dowiedział, co ma cię spotkać za jakiś czas, może nie byłbyś w stanie tego udźwignąć. Słyszałem taką historię, która bardzo pięknie tłumaczy nam też działanie Ducha Świętego, tego, który został nam dany przez Jezusa. Historia pewnego mężczyzny, który podzielił się świadectwem swojego życia i okazało się, że jego życie no, nie było usłane różami. Krótko po tym, jak ze swoją ukochaną kobietą e, ożenił się, założyli rodzinę, ona z powodu choroby, która na nią spadła nagle, została sparaliżowana i przykuta do łóżka. Ten mąż przez ponad trzydzieści lat, jak to opowiadał, tą swoją żoną opiekował się każdego dnia, pielęgnował i wszystko dla niej robił. I kiedy po tych latach zaczął dzielić się tym świadectwem, to zaczął tak: jeśli wtedy bym wiedział, co mnie spotka, co mnie czeka, to najprawdopodobniej po prostu palnąłbym sobie w łeb. Nie dałbym rady. Ale jednak skąd on miał tą moc, że to dał radę udźwignąć, że ten ciężar, który na niego spadł tak nagle, był w stanie unieść. To jest właśnie prawda o Duchu Świętym. Duch Święty, który został nam dany nie tylko po to, aby powolutku nas, nam, przed nami prawdę odsłaniać też o naszym życiu, ale Duch Święty dany nam po to, abyśmy byli w stanie te wszystkie trudne momenty, które na nas spadają, po prostu udźwignąć. To jest prawda o Jezusie, który staje się żywy w naszym życiu i chce z nami to życie przeżywać i dźwigać Twoje choroby. Bierze to wszystkie te ciężary na siebie. Duch Święty jest tym, który właśnie nas w tych trudnych doświadczeniach po prostu umacnia. To jest ta moc Boża. Duch Święty został nam dany. Dlatego dzisiaj pomyśl sobie o tym, ile zawdzięczasz tak naprawdę samemu Bogu w Twoim życiu, który w tych momentach Kiedy zastanawiasz się, jak w ogóle mogłeś dać sobie radę, udźwignąć pewne sytuacje, zobacz, że to było, był dowód i Twoje doświadczenie Boga w Twoim życiu. Dlatego dzisiaj, kiedy przyjrzysz się temu, co się wydarzyło w Twoim życiu, może na przestrzeni wielu lat, zobacz tę sytuację i stań przed Panem obecnym w Najświętszym Sakramencie. Stań przed Nim na modlitwie i po prostu z serca Mu za to wszystko podziękuj. I pozwól Mu się prowadzić. Jesteśmy razem w sercu Boga.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.